Witam, kolejna maszyna. Pług KUHN VARI Manager, szóstka. S P V M siedem N S H, hydrauliczna pierwsza regulacja pierwszej skiby, a także regulacja szerokości orki Vario. Zobaczcie, jak teraz jest rozstawiony szeroko. Tutaj wszystko ładne, niepowybijane. Tył na wózku czterysta sześćdziesiąt na piętnaście i pół B K T, szerokie koła. Elegancki pług. Bardzo lekko idzie szóstka. Tutaj mamy nową płozę, widzę. Kółko hydrauliczne. Vari Manager model. Są bardzo fajne pługi, lekko orzą. Tak to się obraca. A tu zobaczcie. Tak się ustawia szerokość orki. Widzicie? Super sprawa. A tył sobie na wózku kładziemy, podnosimy. Tak to właśnie pracuje. Są naprawdę fajne pługi, dużo już ich, bardzo dużo ich mieliśmy. A do transportu właśnie tak ustawiamy go. Pionowo, tam się blokuje siłowniki i można jechać na pole. I to zawraca w miejscu, bo tam jest ta łamana wieżyczka taka. A tu mamy siłownik. Super pług, naprawdę do orki. Małe zapotrzebowanie mocy, bo na wózku on lekko idzie. Zapraszam do oglądania, do zakupu. Pozdrawiam, do usłyszenia. Możliwość testów w polu teraz już, bo jest pokoszone.